Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Zaczynam dzisiaj wieczorem, w sumie po pracy, bo jakoś rano niestety zabrakło mi tego czasu, żeby włączyć kamerę. Tak czy inaczej, kochani, zapraszam Was na tego vloga. Zasiadajcie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę. A my co? Zaczynamy.
A tak wygląda moje dzisiejsze śniadanie. Naprawdę nic wymyślnego. Tutaj jest twaróg z czarnuszką, kromka chleba z masłem, śledzie. To są przepyszne śledzie, polecam Wam. One są z pieprzem cytrynowym, obłędne, marki Lisner. Więc jak znajdziecie, bierzcie w ciemno, o ile w ogóle lubicie ryby i śledzie. A tutaj jest sałatka, którą robiłam w poprzednim vlogu. I voilà. No oczywiście kawa do tego. Więc moi drodzy, jeżeli coś jecie, życzę Wam smacznego. Ja uciekam, widzimy się w dalszej części mojego vloga. Dzisiaj jest lepsze światło i powiem Wam, że ja nie zauważyłam, że tutaj przy tych kredkach mamy, zobaczcie, mamy pokazane kolorki i mamy pokazane nazwy tych kredek do ust, więc bardzo fajnie. Pomimo tego, że wiecie temu, to zadbali nawet o takie szczegóły, takie detale. I mam nadzieję, że one mi się sprawdzą i każda kredka będzie genialna.
I kochani, mamy przepiękne słońce, jak możecie zobaczyć. I teraz tak, odebrałam jedną paczkę, zaraz ją Wam pokażę. Już nie będę mówiła Wam teraz o szczegółach. Jak zobaczycie, to będziecie wiedzieli um, zapewne, o jaki sklep chodzi, a na pewno te osoby, które wcześniej mnie oglądały. Tak czy inaczej, ja dzisiaj sotę zupełnie bez makijażu, tylko gdzieś tam usta sobie pomalowałam, żeby do Was przyjść i jakoś w miarę wyglądać jak człowiek. Tak czy inaczej, ja dzisiaj mam pracę zdalną, więc totalnie muszę się zaraz wychillować, wyłączyć. Zasiadam do pracy, zrobiłam sobie tylko taką małą przerwę na to śniadanie, które przed chwileczką widzieliście. Pokażę Wam tą paczkę i dalej wracam do moich zajęć, kochani.
I tak, co zamówiłam? Już Wam pokazuję. Zamówiłam dwa kremy i będzie to krem. No, dalej. Wyjdziesz czy nie wyjdziesz? Dobra. A jest to, tak jak poprzednio, krem pistacjowy. On jest przepyszny. I drugi krem cytrynowy. Tak mi jakoś, wiecie co ostatnio naszło, że pomyślałam, jak będę sobie robiła jakieś rogaliki, to wykorzystam sobie właśnie taki krem cytrynowy. Ostatnio też jakoś mi się marzyła tarta cytrynowa, ale dobra, jest krem. Myślę, że on też idealnie się sprawdzi przy naleśnikach, przy gofrach, więc dwie takie świeżynki. Zakupy zrobiłam właśnie na Allegro, więc postaram się Wam ten sklep podlinkować i zobaczcie, jak to wszystko fajnie, ładnie przychodzi zapakowane. Myślę, że na prezent dla takiej osoby, która gotuje, która, wiecie, lubi e, jakieś eksperymenty w kuchni, lubi kuchnię włoską, ale też niekoniecznie, to e, idealne te rzeczy będą na prezencik, a to taki, wiecie, dodatek, ja na pewno to w jakiś sposób sobie wykorzystam.
I muszę Wam powiedzieć, że te kremy, jestem przekonana, że będą pyszne, tym bardziej, że wiecie, wcześniej miałam tę wersję pistacjową i była obłędna, ale myślę, że zrobimy sobie też, znaczy ja Wam zrobię taki test na żywo. Postaram się każdy, tak jak powiedziałam Wam, ten produkt podlinkować na dole, żebyście, jeżeli macie oczywiście ochotę, żebyście weszli sobie do tego sprzedawcy na Allegro i tam um, dokonali tego zakupu. I tu znów z tego miejsca, moi drodzy, przypominam Wam, że na dole w opisie macie link do um, tipli, żebyście mogli, kochani, robić sobie zwroty za Wasze zakupy, no bo skoro możecie mieć cashback, dlaczego macie z tego nie skorzystać, prawda? Dobra, kochani, to ja zasiadam do pracy, później e, będzie przerwa na mały obiadek, to Wam też dzisiaj pokażę, co takiego sobie przyrządziłam, ale dzisiaj chyba będzie klasycznie, czyli ziemniaczek, buraczki i może jajeczko sadzone. Zobaczymy.
Wiem, że duża porcja, ale powiem Wam, że no tutaj to są dwa ziemniaki, dwa jajka i cztery buraczki. Te buraczki z Biedronki są genialne. Już teraz tylko takie będę kupowała, bo powiem Wam, że to jest i wygodne, no i przede wszystkim są przepyszne. Dobra, kochani, zajadam i wracam do pracy.
Kochani, u mnie już wieczór, ale przychodzę do Was z dwiema polecajkami. A mianowicie, właśnie możecie zobaczyć, że się troszeczkę świecę, a to dlatego, że wzięłam i naolejowałam swoje ciało. Genialny produkt, oliwka, która moim zdaniem robi cuda. Robi cuda z moim ciałem, ponieważ ono jest cudownie nawilżone, odżywione. I to jest um, olejek do masażu um, lawenda i amber. Oczywiście tutaj ani ambry, ani lawendy w ogóle nie czuć, ale jest bardzo fajny. To nie jest taki gęsty olejek. Mam taki jeden chyba, nie wiem, później Wam powiem, bo on jest chyba olejek śliwkowy, z tego co pamiętam. No powiem Wam, że ten jest genialny. To jest coś, co uważam, jeżeli lubicie olejować ciało, to, to jest taki must have. I druga polecajka, którą również skończyłam, to jest Clarins. Ten kremik pod oczy. Mam nadzieję, że
Zobaczycie i wiecie, o co chodzi. Miałam taką próbeczkę w kalendarzu adwentowym, ja już go zużyłam i powiem Wam, że bardzo chętnie sobie zrobię e, takie zamówienie, jak tylko znajdę jakąś taką fajną promocję e, gdzieś albo na, nie wiem, Sephorze, albo w Douglasie, albo z-, sprawdzę jeszcze na Allegro, bo wiecie, że czasem na Allegro te rzeczy nie są drogie, nie odbiegają niczym e, od tych produktów właśnie w tych różnych perfumeriach, a cena jest zupełnie, zupełnie inna. Więc z całą pewnością ten produkt muszę sobie kupić. Przepięknie mi zawsze tutaj um, ten krem, miałam go, powiem Wam, przez tydzień i świetnie mi służył, przepięknie mi nawilżał właśnie te um, strefy pod oczami. Zresztą Wam mówiłam, że w końcu zaczynam, wiecie, dbać o akurat to miejsce, bo bardzo je zaniedbywałam. Te moje dwie wizyty na solarium troszeczkę niestety, ale spowodowały, że no, muszę bardziej zadbać o skórę, więc serio, polecam Wam. Ja wiem, że to jest drogi produkt, bo mówię, nie patrzyłam nawet na cenę, ale domniemam, że ten e, krem będzie za jakąś stówę, ale jeżeli ma być dobry, jeżeli ma e, zrobić dobrze, a robi dobrze, mówię, przez tydzień testowałam, to jak najbardziej um, chcę go mieć, po prostu. No i ten produkt musicie chociaż raz go sobie kupić. To jest opakowanie litrowe, więc na bardzo, bardzo długo Wam wystarczy. Ja używam, nie wiem, czy zobaczycie, jakie jest zużycie. O, takie jest zużycie, a używam e, prawie co drugi dzień, jak tylko mogę i jak nie zapomnę oczywiście. Więc kochani, e, to tyle na teraz ode mnie. Ja już wyłączam kamerę, idę po prostu spać, a jutro przyjdę i się z Wami pożegnam. Myślę, że chyba już dużo materiału zebrałam w tym vlogu, nawet jeszcze nie wiem, bo będę go dopiero jutro montować. Moi drodzy, kończymy tego vloga. E, jeszcze tylko tak na koniec. Dzisiaj będzie też ten arabski zapach, e, czyli Aban Latafy. Wam tak pokażę. Powiem Wam, że zaczyna nam się coraz cieplej robić, już się nie mogę doczekać, żeby już móc, tak wiecie, prawilnie chodzić, bez żadnych płaszczy, kurtek i tak dalej. Wczoraj troszeczkę za grubo się ubrałam, bo założyłam tę moją puchową kurtkę, taką czarną. Ale tak, dzisiaj totalny luz. Założę sobie jakiś taki, wiecie, delikatny płaszczyk. A ja dzisiaj dżinsy, takie bardziej szerokie dzwony i do tego bluza z Adidasa. Bardzo ją lubię, ona już jest trochę sprana, ale i tak stwierdziłam, że będę w niej chodziła. Bardzo dobrze mi się je nosi. Też gdzieś na Zalando kupiłam na jakiejś takiej fajnej, fajnej promocji. Dobra, kochani, znikam. Dziękuję Wam pięknie za to, że byliście ze mną i pamiętajcie, moje odcinki pojawiają się w środy, piątki, niedzielę, środy i piątki o godzinie dwudziestej pierwszej, natomiast w niedzielę o siódmej rano. Dzięki, do następnego. Ciao!